Dzisiaj w portalowym archiwum przedstawię Wam moje ulubione gry z literki F. A jest to fantastyczna literka, dlatego zaczniemy od fantastycznych fabryk. Przede wszystkim doceniam ten tytuł za próg wejścia. Wprowadzenie nowych graczy jest naprawdę przyjemne i proste, dzięki czemu bardzo łatwo wyciągnąć z tej gry to, co najlepsze, czyli to główkowanie, zarządzanie projektami, zatrudnianie nowych specjalistów, po to, aby wyprodukować jak największą liczbę towarów. A do tego jeszcze zabawa kośćmi, gdzie je przydzielić, jak je rozłożyć, przyjemne kombinowanie i dobra zabawa. Następnie drugim tytułem jest Fotosynteza, czyli gra cudownie prezentująca się na stole. Mamy w tej grze drzewka, które są przestrzenne. Słońce krąży wokół mapy, więc tutaj musimy też się orientować, jak zaświeci za chwilę, czy to drzewko dostanie energię, czy może nie. I w tej grze jest mega negatywna interakcja. Tutaj tak można dać drugiemu graczowi w kość, że ciężko mu się będzie pozbierać. Ostatnią moją propozycją z literki F jest Food Chain Magnate, czyli chyba najmniejsze pudełko w zestawieniu, ale najcięższe, ponieważ jest ono wypchane po brzegi. Tutaj mi się bardzo podoba przede wszystkim klimat zarządzania tą siecią naszych restauracji. Jest to jedna z tych gier, w których negatywna interakcja gra pierwsze skrzypce, ponieważ my jako biznesmeni, no, nam zależy na naszej działalności, a inne pfu, mogą upaść, mogą spłonąć. Najważniejsze jest to, co się dzieje w mojej firmie i jeszcze zrobię tak, żeby właśnie innym było źle. No bo konkurencji trzeba się pozbyć. Food Chain Magnate jest mega specyficzny pod względem grafiki, ale ma to swój klimat. Nie znasz któregoś z tych tytułów? To najwyższy czas to zmienić.